O, ja nie mogę. Widz do mnie napisał, że chce przyjechać do mnie swoim ciągnikiem na testy. Nie, muszę dzwonić do Jarka szybko. E, halo?
Halo?
Jarek, szybko przychodź do mnie!
Co tam?
Ważna rzecz, zobaczę, co się stało. Chodź, biegnij do mnie!
Co się, co się stało? Co się stało?
Szybko!
Już biegnę.
Szpilne! Szybko! O kurde. No i patrzcie, jak on się śpieszy. Całkiem nie biegnie. O, dobra, jednak biegnie. Idziemy mu szybko otworzyć. Ja nie mogę, co tu się wydarzy? Już, Jarek, czekaj, bo mnie drzwi wyważysz!
Otwierać!
Czekaj! Cholera jasna z kuchni. Jarek, klamkę urwałeś? Halo?
Niestety. Niestety, Janino.
Co się stało?
Urwałem klamkę.
A w rzeczywistości co się stało?
To nic, pudełko z, leciało z, z widelcami, bo miałem w ręku dla ciebie obiad, ale niestety się wypieprzył tutaj na ziemię.
Dobra, Jarek, słuchaj.
Od wibracji.
E... <laughs> Zarobisty początek odcinka. E, słuchajcie widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku waszej ulubionej serii M P G na moim kanale.
Fucker.
Ze mną oczywiście jest Jarek.
Hi.
Hmm. Jarek, ja ci zaraz opowiem.
Co się, a w ogóle o co chodziło?
Już ci opowiadam, ale może byśmy ruszyli, kurde, na pole. Byśmy opryskali w międzyczasie w sumie, żeby coś porobić.
No to dawaj, no to lecimy. Możemy na to, to w sumie... Kurde, nawóz by się przydało, kurde, albo...
To wiesz co? Może Ursusem, wsiadaj.
Ursus?
A czemu nie?
Aha,
A, tylko byś podczepił mi ten rozsiewacz.
rozsiewacz czy opryskiwacz?
Opryskiwacz, łachmyto.
A gdzie masz rozsiewacz?
O Jezu, debil.
A powiedz, gdzie masz rozsiewacz? To pojedziemy może nawóz.
Mam roz... A co, ser? Nie, no to ja już tu zalałam nawóz.
Masz zalany nawóz?
No ale w sumie w rozsiewaczu też jest trochę nawozu jeszcze.
Nie, no to jak chcesz, to można jechać w sumie oprysk porobić, to to.
A dobra, to pojedźmy nawóz damy tam w sumie, bo to jest jęczmień. Byśmy pojechali na jęczmień dać nawóz, na te nasze duże pole.
No tak, tam dawkę nawozu by się przydało dać, nie?
No właśnie, no ale...
Czekaj, to ci odjadę tym.
No to weź, odjadź. Mi się wydaje, że tam e, zostało jeszcze trochę nawozu. Możesz tam uchylić plandekę, lekko zobaczyć, jak chcesz. Czy coś zostało. No i słuchaj, ja ci chcę opowiadać. A, i widzowie, chciałam wam przypomnieć, że każdy like, każda łapka w górę to jedna złotówka, każda subskrypcja to pięć złotych na nasze nowe szczytne cele, na robienie takiego Mini gospodarstwa, takiego wiecie, dla żartu i w ogóle przydałoby się też jakąś taką mini działeczkę kupić, na której, tylko taką naprawdę mini, na której będziemy robić tylko...
O, skurkowana!
Frajerko! Tylko tymi małymi maszynami, no nie? Nie, wysiadaj, Pokemon, Pokemonko.
Ale poszedł! <laughs>
Zaraz będziesz klepał blachy.
Czemu to nie, nie stoi w garażu? Samochody powinny stać w garażu, a nie.
Dobra, wsiadaj. Weź tam zobacz, czy tam jest ten nawóz, uchyl plandeki kawałek.
Ty, weź, daj, ja zobaczę na tym, czy ty dobrze kable podpięłaś.
Dobrze jest wszystko.
To jest dobrze kable. Czekaj, i to będzie działać w ogóle, czy to... Czekaj, to plan... Dekę zdejmę delikatnie. Jest, toż ty pełne tu masz, ty do...
No jest, no bo ja nie miałam gdzie przechowywać, bo się bałam, że wilgocią zajdą. A to jeszcze z...
No to co, musiałeś w tym?
To z tamtego roku sobie jeszcze, no. Ja ze strychu zdjęłam.
A z wapna powyczyszczałaś?
Tak, bo wyczyszczałam trochę. Ej!
Nara.
Oddaj! Słyszysz? A, nie powiem ci, nie powiem, co się dzieje.
Chodź. Po coś mnie zawołało?
Wsiadaj. Słuchaj, nie uwierzysz, masz telefon mój, zobacz. Widz do mnie napisał mailo. I zapytał się o...
O, czekaj, czekaj. Czy...
Zapytał się, czy może przyjechać do mnie na kolonię.
Czy może przyjechać do ciebie na... Czy się nie, czy mógłbym przyjechać do ciebie na kolonię? Przyjechałbym moim wyremontowanym Ursusem, w którego włożyłem bardzo dużo pieniędzy i bardzo chciałbym, żebyś jego...
Mów, czytaj głośniej, żeby widz słyszał.
I bardzo chciałbym, żebyś go przetestowała. Co tu dalej?
No.
Jarosław nie daje ci testować y, swoich silników, więc ja dam ci przetestować mojego wyremontowanego Ursusa.
Właśnie.
Będziesz pierwszą osobą, której dałem się nim przejechać. Jeżeli jesteś chętna, żebym do ciebie przyjechał, odpisz mi na tego maila.
I co, łyso ci gnitko?
Pozdrawiam, Dawid.
A teraz zobacz, co ja odpisałam mu.
Jakiś Dawid.
Ej, a co to?
O kur... No nie! Poczekaj, ja wiem, kto to jest.
Kto to?
Halo? Budzimy się!
No, co, co, kto tam?
Ty zostaw chłopa, niech on śpi w cholerę jasno.
Panie! Panie! Y, y, proszę pana.
Popatrzcie, wlazł do chłopa.
Proszę pana.
Przychlas.
Tu się kurde, tu się kurde nie śpi, tak? Tu nie jest kurde postój dla, dla tych.
Panie, to, to kurde, daj pan tu tu spać, bo mnie się czas kurde tu skończy, może ja muszę tu odpoczął.
Panie.
Jarek, zostaw chłopa tam.
dwieście złotych za parking.
No proszę pana, przecież ja na polu nie stoję, no to, to, to po co to?
Proszę pana, albo pan swier stąd, albo widzę ślady, że pan jechał po moim polu, więc albo się dogadujemy, albo będzie kurde zaraz awantura.
Zostaw, on na miedzy stoi. Dobra, zostaw chłopa.
A, a, za, a za sto złotych mogę tu stać?
dwieście powiedziałem.
Panie, Pan kurde człowiek.
Proszę pana, zaraz ja człowiekiem nie będę. Tylko obłudnikiem, jak pan co zaraz za łeb wy wyciągnę.
No dobra, to masz pan tutaj dwieście złotych.
No i dobranoc.
Dobra, obłudnik. Teraz musisz mi połowę oddać. Tu wal dla mnie.
Ej, ale on na moim kawałku stojał.
A ja twój kawałek y, nawozem robię.
A, czekaj. Panie, zgaś pan te koguty, bo akumulator panu walnie.
O, dobra, dzięki, dzięki.
Proszę, dwieście złotych za to.
To chodź tu, obłudniku.
No panie, no gdzie tu jest ten złoty?
<laughs> Żartowałem, idź pan spać.
Widzenia.
Do widzenia.
Chodź tu, obłudniku. Opowiem ci.
Obłudnik Rosie?
Wyobraź sobie, że ja temu widzowi odpisałam, żeby przyjeżdżał.
Naprawdę odpisać, że przyjechał?
Tak, bo chcę przetestować ich Ursusa, w którego włożył dużo pieniędzy.
O. Ej, a jak będziesz testował?
Normalnie, tak jak wszystkie silniki, maszyny i w ogóle.
Nie wiem, jak to będziesz...
I
Janina, jeżeli widzowi ty przetestujesz tak ten ciągnik, jak ty testujesz to wszystko,
normalnie wytestuję, nic nie będzie tu złego.
no to powiem ci, że gościu, kurde, na pewno nie będzie zadowolony z tego.
Mi... On napisał mi, że ogląda mnie od bardzo, bardzo dawna, ma na imię David.
Dawid, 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 no piękne imię.
No. I co, zazdrościsz, że do ciebie nikt nie pisze, czy ty mu przetestujesz maszyny? A do mnie?
Ale właśnie, wiesz co?
A mnie traktuje jak specjalistkę.
Do mnie dużo ludzi pisze.
I wiecie co, widzowie? A może co wy na to, że skoro widzicie, no tutaj widz David, no tutaj wpisał, że on jest David Tybijski Zadymiarz, nie wiem co to znaczy. Eee, Tybijski Zadymiarz.
No nie wiem.
No w każdym razie ten. Eee, co ty na to, Jarek, żebym ja otworzyła dla widzów taką serię na M P G, że oni będą mogli mnie odwiedzać, a ja, ja będę testowała ich maszyny?
Znaczy, to jest fajna seria, tylko że pytanie, czy będzie, wiesz, będzie, kurde, kto to... Kto ci dawać te maszyny, bo to jest taka najważniejsza kwestia.
Widzowie, no widzowie.
No nie wiem.
I co myślisz, widzowie będą chętni?
Znaczy, no ja wątpię w to.
Dlaczego?
Ja ci powiem tak, ja na przykład tobie bym nie udostępnił swoich maszyn do testu i ci mówię to wprost, bez żadnych oszczerstw.
Ale ty rozumiesz, no nawet David napisał.
A czemu jedziesz znowu tym samym pasem, żeby robić to samo nawóz tutaj?
Aha, to masz ty rób, jak ja źle robię.
No.
Proszę, ty najlepiej zrobisz, padako.
E, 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 e! Ko kurde nie padako.
I widzi, i widzisz, u ciebie wszystko, ja robię źle. Ty najlepiej. I właśnie dlatego widz do mnie napisał, że mnie docenisz. Powiedzieć, Janinko kochana, kobieto z brodą tej, ja tobie dam ciągnik. Mimo że włożyłem w niego tyle pieniędzy, ja chcę zobaczyć, czy ty ocenisz go na stan dobry. Tak do mnie napisać chciał.
Słuchaj, jeżeli widz chce ci dać przetestować ciągnik, to testuj, ale aczkolwiek ja bym widzom odradzał takich w ogóle pomysłów.
Czemu?
Żeby ci kurde dawać na testy.
Widzowie, powiedzcie mi, czy mam otworzyć serię na M P G, że pozwolę widzom przyjeżdżać do mnie. Powiedzcie mi to.
No, widzowie, nie dawajcie Janinie kurde swoich maszyn, bo będziecie tego srogo żałować.
A ciekawe, ile ten David ma lat, no bo jak już ma swój ciągnik, jak go odrestaurował samemu, ja wywiad może z nim rozprowadzę jakiś na początek. Co?
Może zrobić wywiad.
To co, napisać do niego za ile będzie minut?
Ale to już, że teraz... A, to dzisiaj przyjedzie.
Tak, kazałam mu przyjechać.
No to możesz napisać, no.
Jak mu napisałam mailo, że normalnie jedź, to on powiedział, że pakuje dupę w troki i papiernicze.
A u siebie tam robiłaś nawóz?
Robiłam. Dobra, czekaj, ja... On mnie wysłał numer, ja do jego może zadzwonię. Czy mu wysłać M S S-a?
No zadzwoń.
Czy mu wysłać M S S-a?
Co? No to es em es-a napisz, zobacz co, co odpisze ci, nie?
Wyślę mu S M S-a. Zapytam się go, za ile będzie. Czy ma daleko? Bo on już dawno temu wyjechał. Bo on, bo on mówił, że ma osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy kilometry do mnie.
Tak dawno temu. To skąd on jedzie?
Dobra, czekaj.
Z Mońków gdzie, kurde?
Napisałam mu. O ty!
No i ciekawe.
Odpisał!
Ta.
Odpisał, że już jest koło jednostki.
Gdzie?
Koło S P.
<laughs> O kurde, to jedziemy do domu. A mogę też być przy tym?
Dobra, ja... Nie, ty mnie tu nawozy rozsiewaj.
No dobra, mogę twoim sprzętem, nie moim?
Dobra, to weź mnie... Dobra, y, rozsiewaj tu, ja biegnę do domu.
Bo jak coś, to ja nie mam sprzętu żadnego.
Co?
Bo jak coś, to nie mam żadnego sprzętu, jak coś.
Jakiego sprzętu?
Jak coś, to nie mam żadnego sprzętu do rozsiewania i ani do oprysku.
Bo jesteś biedny. Dobra, Jarek, ja idę i czekam na tego widza.
No dobra.
A ty chcesz jeszcze coś rozsiewać?
Znaczy, ja pojadę dalej rozsiać, bo ja muszę jeszcze na pole pojechać.
No dobra, ale do mnie czy do siebie?
No, do siebie, dobra?
Dobra, później mnie za nawozy oddasz, okej?
Nara.
Oddasz mnie za nawozy później? Ty, ty mnie nie mrugaj światełkami, tylko mi odpowiadaj.
Oddam, nara. Nara, Mendo!
To oddasz, tak?
Oddam, nara.
Cześć, a na które pole pojechałeś?
Pip, pip, pip.
No i widzicie, wziął mojego sprzęta, wziął mój nawóz, pojechał, nie powiedział gdzie i nie zamierza oddać mi za nawóz. I co ja mam robić w takiej sytuacji? Wy mi się później dziwicie, piszecie, Janino, czemu ty dla Jarkoja żałujesz? Żałuję, bo on dla mnie też żałuje i jeszcze mi ukrada. I to mnie denerwuje. W ogóle, kurde, jaki to będzie ciągnik tego widza, się teraz zastanawiam. Czekajcie widzowie, musimy się wszyscy skupić. Jakie ja mogę mu testy przeprowadzić? No co mogę go, w czym mogę go testować? Ty! Mamy belki, ale jeżeli to będzie ciągnik z turem, to możemy robić jakieś testy z belkami. Mamy dużo obornika, a tu jest spory kawałek do rozpędu. Możemy robić skoki przez silos, ale nie, bo tu przyczepy stoją. Tu mamy jeszcze belki w przyczepie, to będziemy mogli... Bo on mówił, że to dosyć mały ciągnik, ale nie wiadomo. Będziemy mogli robić jakiś oporowy test ciągania przyczepy. No ale też, żeby mu nie rozerwać tego ciągnika, no kurde. To też jest taka sprawa, że ryzyko jest i w ogóle, nie? Może jakieś przeciąganie liny byśmy zrobili z tym. O! Z John Deere'em zrobimy przeciąganie liny <laughs> największym. Go stestujemy, tylko będę musiała iść do Jarka zobaczyć, czy on linę ma. Poczekaj, ta. Ma on tu gdzie linę? Może ta lina u mnie na podwórku jest gdzieś. Dobra, ten widz przyjedzie, najwyżej poszukamy jej. Może ona u mnie na podwórku jeszcze została. A zresztą, jak on jest stałym widzem, to może będzie wiedział, gdzie Jarek trzyma linkę. Dobra, nie wiem. Już tam trudno w to. Czekamy na niego. On gadał, że koło jednostki jest to po... O, czy to widz? O, rzecz kurde.
Dzień dobry!
Cześć! Ty, a co ty koła przywiozłeś zapasowe?
Dzień, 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 dzień dobry, pani Janino, jestem widzem.
No. Dzień dobry, no. A co ty...
Ja tego, ja przywiozłem nowe koła, w razie jakby pękły, to mamy, mamy od razu te dwa koła na wymianę.
To mi się podoba, czyli ty jesteś przygotowany na ostre testy.
Ha, zobacz! Tylko te są trochę większe, to nie wiem, czy będą pasować, bo ja zabrałem od tego, zobacz.
Ty, będą pasować, jak coś na kątówkę mam, to się błotnik wytnie.
Ale to nie! Czekaj! Jak się... Czekaj, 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 weź, yy, weź przynieś od tego, od Jarka najazd jeden.
Dobra. A słuchaj, a weź się ty tam rozejrzyj, czy tam liny gdzieś nie ma, to przeciąganie liny zrobimy, dobra?
Dobra.
No, to rozejrzyj się tam. Ale jeden najazd tylko przynieść. A po co najazd w ogóle? Dobra, pyk. Bierzemy. Kurde, ale to mi się podoba, ten widz to pomysłowy. Na jaki on w ogóle pomysłowiec wpadł, zarąbisty, że wiecie, że koła wziąć jak pękną. No wiecie, ja to jestem taka jaka jestem, no mogło mi się zdarzyć.
A co ty tam zrobiłeś?
A, dawaj basen szykuj, będziemy skakać, będziemy nagrywać, jak skaczemy do wody.
Ale co ty chcesz tu skakać?
Do wody. Z dachu.
O tyś głupi jesteś, ty przyjechał do mnie testować maszynę.
A.
A kto ci pozwolił John Deere'a ruszyć, ty?
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, to sorry. A kojarzysz mnie z internetów?
Aha! Nie kojarzę, a co?
A.
A co ty jesteś?
Trochę... No nagrywam filmy.
Aha.
Może ktoś... A nagrywasz teraz, Janina?
Nagrywam, no.
Może ktoś mnie skojarzy.
Skąd?
A nagrywam.
Tak?
No.
Aha.
O, poczekaj, no, no ja taką zjawiadę. Ty i teraz zobacz, tako jakby było te koło.
To może powiedz, jak się nazywasz, to ciebie podpromuję.
O kurde, spierdzieliło się. Ja? Dawid. Y, Dawid, prowadzę swój gang y, świeżaków i tak dalej.
Aha. No to poz- polecam widzowie wam właśnie Dawida, co prowadzi gang świeżaków, nie?
No, no to, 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 to jestem ja.
Polecam go dla was.
O, chodź tutaj, no, o, o.
No zostaw mnie, debilu.
<laughs> Hej, Janina, to co, dobra, dobra, to co, testujemy go ostro, może odepnę tą przyczepkę, cofnę, dobra?
Dobra. Testujemy? No, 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 no. Bo po co nam ta przyczepka? A powiedz mi, a byłbyś chętny, żeby zrobić przeciąganie liny z nim?
Yy, dobra, bo to przyczepkę zbędną taką. No! Znaczy ja na przykład ostro bym chciał skatować ten ciągnik i po prostu jakieś testy porobić, ale też bym chciał na pewno zrobić przyciąganie liny go z tym Ursusem twoim.
No. Aha. Słuchaj, to jak mi mówisz, że ostro zhatować go, to nie, nie musisz mi nic więcej mówić, ja wiem co robić.
I z tym ja... Ale ja, ale ja bym chciał zrobić te przyciąganie liny z Ursusem twoim i, i Masejem Jara.
Nie, z Masejem Jara nie będziemy robić, bo on nie pozwoli na to.
A dlaczego?
No bo raczej on na to nie pozwoli, wiesz? Chodź.
A czemu? A to, a co to za problem jest?
Chodź, zrobimy. Tylko ja tu ci obciążnik zamontuję, belkę.
A mogę tego, mogę, nie wiem, z tobą zdjęcie zrobić albo coś w tym stylu?
Tak, to zaraz zrobimy, wiesz? Tylko te widły masz jakieś pokraczne, dobra. Szukaj tej liny, słyszysz? Ja się przejadę nim.
No to ja gdzie, to czekaj, to ja pójdę poszukam linę, dobra?
No, a ja się przejadę nim.
Pewnie w krzokach gdzieś jest. <laughs>
No ty mówiłeś, że ty stały widz, to pewnie znajdziesz.
Tutaj zostawiałem.
A co, e ile w remont dałeś tutaj? Tego garbydża?
No to tam akurat, kurde, dałem ile? dziesięć koła. Zobacz, tu leżała.
No tylko czekaj, sobie testuję, jak on jeździ, nie?
Mam ją. A gdzie będziemy robić przeciąganie na ulicy? Dawaj na ulicy, dawaj!
Tak?
A jak, dawaj!
No dobra, to ty będziesz jechał z górki, może żeby ci było łatwiej. Bo ja będę największym John Deere'em podpinała.
No to czekaj, to ja tutaj z górki się ustawię. To dawaj! Ej, ale gdzie?
O tu.
To czekaj, to idę tam z Liną.
No to weź ją tam nieś, podczepiaj.
Ty, to idę tam z Liną, chciałbym, żebyś została moją dziewczyną. <laughs>
A nie, wiesz, ja za młoda dla ciebie.
Ta młoda?
Tak, kobiet się o wiek nie pyta, wiesz?
Ile?
Nie powiem.
To ile ty, Janina, w końcu masz lat? To mnie, kurde, ciekawi od zawsze, nie?
Osiemnaście, kochanej.
Bo ty, kurde, kłamiesz! Bo ty, kurde, stara jesteś!
Broń Boże.
<laughs> osiemnaście to ty nie masz, kurde.
Dobra, dobra, podpinaj to.
<laughs> No. Dobra.
I co, jesteś gotowy? Jesteś gotowy?
No ja już ciągnę, no.
No, to ci... <laughs> A, ty już wystartowałeś, tak?
No.
Dobra, to, to ja też startuję. Niezły gerbeć! Dobrze idzie, dobrze idzie.
Ej!
Ej.
O!
Ty sam mnie zgasł. A czemu?
Ej! Dobrze mi idzie, ty!
No, jak się zapierasz wszystkimi hamulcami, to jest git.
Ej!
Dobra, a weź popuść teraz gazu. I patera!
Ej, kurde!
Patera, chłopie! Kurde, jak to idzie. Dobra, patera to cię przyciągnę.
Gazu, gazu! O kur...
Co jest?
Co ty robisz?
Co?
Zgas mi!
O. Czekaj, jeszcze...
Dobra!
Czekaj, wyciągnę cię.
Dobra, nowym tym, nowym traktorem dawaj drugi. Dawaj Ursusa!
Czemu?
No mam szansę nim.
No dobra. To Ursusa.
Tego małego, dobra?
No. Ale co, trzydziestkę?
No.
No dobra, możemy trzydziestkę sprawdzić.
Bo ja będę miał z nim szans.
Dobra, to sprawdzimy sobie trzydziestkę, jak ona będzie popylała.
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Dobra, roz, rozpala, rozpolą trzydziechę, ale to trzydziecho to musimy na równym, a nie pod ten.
Ej, ej, ej. Palio!
Nie, ja myślę, że ty się posrasz od trzydziestki, bo ona jest potężna.
Nie!
Ty wiesz, jaką ona ma moc?
Jako?
Chłopie. Dużą. No weź, nie mogę podpiąć coś.
Dobra. Ja podepnę. O ja pierdo!
Au!
Dawaj, dawaj, tylko... Dobra, dawaj na trzy cztery, dobra?
No.
Na trzy cztery, żeby było porówno. A mogę ci zaraz rymowankę powiedzieć?
No dobra. No dobra, no.
Dobra, dawaj. Ej, dawaj tak się złączymy, żeby szarpnąć. Dawaj do tyłu.
Dobra.
Kawałek. Dobra, chyba nie da rady, dobra.
Nie da rady, no.
Dobra, da, da, dawaj do przodu, daj sobie bieg i na trzy cztery. Ej!
No dobra, dawaj, no.
Trzy, cztery.
O, ja pierdzielę! <laughs>
Kurde, bo mnie bieg wyskakuje w trzydziestce, wiesz? Bieg mi!
No dobra, dawaj jeszcze raz.
No dobra, jeszcze raz, no.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Kurde. No, bo mnie skrzynia zgrzyta.
A, ale ty nie umiesz.
No nie, no nie, trzydziestka.
Dobra, wygrałem, dawaj kasę.
Ale jaką kasę?
A to nie o kasę? Bo ja mam po remoncie.
Nie, no nie, weź. Nie, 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 wiesz.
Dobra, mogę ci rymowankę powiedzieć, moją piosenkę?
No, no.
Janina, dziewczyna, to jak marzenie. Zawsze ma pomysł, pełna jest energii, jak słońce w lecie. Z uśmiechem idzie przez świat. Nigdy nie wstydzi się swoich wad. W jej sercu radość, a w oczach blask, jak gwiazdy na niebie.
No ładnie, ładnie, no.
No. Dobrze?
No, a wiesz, byśmy może zrobili jeszcze z pick-upem przeciąganie, co?
Możemy, dawaj, tylko dawaj podpinajmy. Janina w ogródku kopie motyką, chwasty uciekają przed nią muzyką. Zawsze wesoła, z energią jak burza, przejdzie przez życie, nic jej nie wkurza. <laughs>
Dobra, odliczaj.
No, no. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Trzy, dwa, jeden, poszli. Oż ty kurde, ty. Ej, ej, ej!
A z pick-upem nie masz szans, kurde! Proszę ja ciebie, pajak teraz idzie!
Ej! A! A!
Mówiłem ci, z pick-upem, słuchaj, nie ma żartu!
Ej, co jest?
To idzie jak szoton!
Ej, co jest? Co jest?
U! Co jest?
A? Zgłos! Ciągnik zgłos!
To czekaj!
Traktor zgłos!
To chodź, spróbuję go na pych! Dawaj! O! Chodź, spróbuję na pych!
Ej! Powoli tylko, powoli!
Dobra, dobra, jak będę ci mówiła, to wrzuć, e, wiesz co, wrzuć dwójkę, do przodu wrzuć, jak ci powiem.
Powoli!
To wrzuć dwójkę, jak ci powiem, dobra?
Janina, powoli, Janina!
O, kur...
Ej! Co ty robisz, Szoba?
Czekaj! Gaz mi się zaciął!
Co ty odwaliłaś? Co ty odwalasz?
Stary, no!
Zobacz, co zrobiłaś mi z ciągnikiem! On był czysty, on był kurde niepodrapany w ogóle!
Chciałam na pych odpalić!
Co ty odwaliłaś? Co ty odwaliłaś, mendo?
O! Na pych ci chciałam odpalić! Ty, ale pick-upa zo...
Widzowie, widz się chyba obraził. I to chyba nie był najlepszy pomysł.
Co ty zrobiłaś? Po pierwsze... Halo?
No!
Pierwsze primo. Ja jestem Dawid, znasz mnie z internetu?
No, już mówiłam, że nie.
To nie jest mój ciągnik.
A czyj?
Ukradłem go z wioski, mieszkam na Szpakowie.
Ty debilu!
Ukradłem go z wioski. Mieszkam na Szpakowie. Zrobiłem sobie z ciebie jaja, Janina, tak jak ty robisz sobie z ludzi. No i co teraz zrobisz?
No ale ty wiesz...
Wjechałem, wjechałem specjalnie na podwórko do jakiegoś gościa tutaj.
Ty wiesz, że ja mam to wszystko nagrane, że to ty przyjechałeś w ogóle. Tak samo maile mam od ciebie.
A wiesz, że ty to rozpieprzyłaś, a nic mi nie zrobią, bo ja mam żółte papiery załatwione.
<laughs>
Więc nic mi nie zrobią. <laughs>
Widzowie, musicie mi pomóc w tej sytuacji. Widz psychopata mnie odwiedził.
Nara, nara! Radź sobie z tym, kurde!
Ja pierdzielę.
<laughs>
Jeszcze walnął tu w stare podwórko Dziejusia. Ty i ten ciągnik mi zostawił.
Biorę Mustanga.
Ej, nie Mustanga! Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego głupiego odcinka. Trzymajcie się, cześć, pa pa!